Także Racibórz znalazł się na szlaku miejscowości, w których zawitał Festiwal Górnej Odry. W Raciborzu wydarzenia związane z Festiwalem Górnej Odry skupiły się w obrębie nadodrzańskich bulwarów i Zamku Piastowskiego. W programie kilkugodzinnej imprezy na dziedzińcu zamkowym każdy znalazł coś interesującego dla siebie.
W tej chwili jest koncert kapeli Molly Malons, przyjechała do nas z Mazur, z bardzo daleka. Później mamy kabaret chyba, będzie koncert Gwiazdy Wieczoru pani Teresy Werner, a później mamy dyskotekę. Cały czas mamy również przygotowane atrakcje dla najmłodszych. Będzie można coś zjeść, czegoś się napić. Są dmuchańce, mamy zajęcia też z Uniwersytetem Przyrodniczym z Chorzowa. Będą to zajęcia molekularne.
Kraina Górnej Odry to wyjątkowe miejsce na styku narodowości oraz kultur, krajów i regionów połączonych wspólną historią, a cel festiwalu to nie tylko ukazanie atrakcyjności przyrodniczej i turystycznej regionu, ale także integracja społeczeństwa.
Ja bardzo się cieszę z tego względu, że, że zamek po raz kolejny pokazał, że jest świetnym miejscem na to, że możemy tutaj doświadczyć takiej wielkiej integracji, a nie tylko zamek Osir miasto, ale również mamy delegację z Warmii Mazur, mamy również ze Śląskiej Organizacji Turystycznej, z Polskiej Organizacji Turystycznej, więc gości mamy naprawdę bardzo wielu i to z terenu całego kraju.
W organizację wydarzenia włączyło się również miasto Racibórz.
Po raz kolejny Racibórz pokazuje, jak bardzo ważnym elementem w miejskim krajobrazie jest nasza raciborska Odra. Przykładem tego może, może być na przykład dzisiejszy festiwal, który już po wczorajszych pływadłach również dzisiaj frekwencja dopisuje, pogoda dopisuje.
Malownicza okolica Raciborskiej Odry przyciąga co weekend wielu spacerowiczów, a zwłaszcza kiedy oprócz widoków czekają na nich wydarzenia kulturalne czy sportowe, tak jak było między innymi w minioną niedzielę.
Aktualnie trwa spektakl Piraci z Karaibów, a już na dwu, o dwudziestej Noc Kupały, tak więc stare słowiańskie klimaty, na pewno będzie wiele dobrej zabawy.
A dodajmy, że w sobotni wieczór dużą publiczność przyciągnął koncert Teresy Werner.